Na słodkie chwile z bohaterami serialu zaprasza producent wafelków Princessa.
Polo Kokta. Pozory mylą.
Przegrałeś! Stawiasz. No to teraz kto pierwszy? Aż żal się śpieszyć.
No panowie, to uznanie na Pomorzu!
Warka. Uznany smak.
Wujek Witek wyciśnie każdą tubkę pasty do końca. Żaden kilowat prądu się u niego nie zmarnuje. Wujek Witek jest mistrzem w oszczędzaniu. Nie wierzy, że ktoś może być bardziej oszczędny niż on. Niemożliwe?
A jednak!
Najbardziej oszczędny jest Simplus. Doładuj konto i bez ograniczeń SMS-uj za 1 grosz i dzwoń za 18 groszy za minutę. Simplus. Najlepsza oferta na kartę.
Milion molekuł ochrony przed poceniem. To więcej niż potrzebujesz. Nowa Rexona Men. Power.
Zaraz w lewo, Mareczku.
Dobrze.
A teraz uważaj. Facet przychodzi do lekarza. Tu w lewo.
No wiem, że w lewo.
I jest pierwszego kontaktu. Znaczy, lekarz jest pierwszego kontaktu, facet jest z bandażem na kolanie, rozumiesz, w lewo. I facet mówi do lekarza: panie doktorze, strasznie mnie gardło boli, w lewo.
No w lewo, w lewo.
A lekarz na to, to dlaczego pan ma bandaż na kolanie? A facet na to, bo mi się obsunął. <laughs> Bo mi się obsunął.
Ten dowcip jest bez sensu jak lokata.
No ja wiem, jak lokata.
Można zamrażać pieniądze na lokacie, ale po co? Wpłacaj i wypłacaj kiedy chcesz, bez utraty odsetek. Zamień lokatę na konto oszczędnościowe w ING Banku Śląskim.
Wyobraź sobie, że jazda staje się coraz lepsza i lepsza. Nowy olej Shell Helix Ultra Extra zawiera specjalne dodatki, które podczas jazdy nieustannie oczyszczają silnik. Dzięki temu w pełni wykorzystasz możliwości samochodu. Droga wyczerpuje, Shell Helix przywraca siły.
Red Bull X-Fighters, Plaza de Toros, Meksyk w poniedziałek 30 kwietnia o 23:50.
Ja jestem macho i kobiety nie wybaczą i płaczą. Macho!
To ja już wiem, dla kogo napisałem tą piosenkę. No ja po prostu napisałem ją dla Roberta.
Zachwycili publiczność.
Niestety nie przepadam za tą piosenką, a dzisiaj ją polubiłam.
Zaskoczyli jurorów.
Znalazła swój sposób na tę piosenkę i o to właśnie w tym chodzi. Gratuluję.
Ona jest o krok już dorosłe.
Nie ma siudymu bez ognia.
Ty też możesz ocenić ich talent.
Najlepszy dzisiaj występ. Daję ci dużo punktów.
Zobacz, jak teraz oni śpiewają.
Agnieszka, ja myślę, że ty już możesz nagrać płytę.
Już w najbliższą sobotę o 20:00. Wielki muzyczny show. Tylko w Polsacie.
Posłuchaj. Zobacz, ile jest wart 1% twojego podatku.
1% mojego podatku.
Może uratować życie dziecka.
Fundacja Polsat
skutecznie pomaga chorym dzieciom.
1% mojego podatku.
Może odmienić zły los.
1%.
Dzięki niemu Fundacja Polsat uratuje kolejne życie.
1.
Pamiętaj, nawet najmniejsza kwota twojego podatku ma wielką wartość. Przekaż ją Fundacji Polsat.
Czekamy na pomoc.
Teraz w Erze możesz mieć gadu-gadu w swoim telefonie. Wypróbuj przez tydzień za darmo i gadaj zawsze i wszędzie. Potem tylko za złotówkę tygodniowo. Era.
Jeżeli obawiasz się przeciekania w nocy, możesz spać tak lub wypróbować OB Pro Comfort Super. To jedyny tampon super ze skręconymi rowkami i otoczką Silk Touch, który bezpiecznie wchłania wydzielinę, zapewniając 97% skuteczności nocą. Teraz możesz spać spokojnie z OB Pro Comfort Super. OB zaprojektowane przez kobietę ginekologa.
Scena rozbudza moje zmysły wrażliwe na wszystko. Moja skóra też jest wrażliwa. Dzięki kosmetykom AA jest zdrowa, a ja czuję się młodo i bezpiecznie. Wybrałam najlepsze. Kaja.
Jogobella. Swoim najbliższym chcę dać produkty najbardziej zdrowe. Ponieważ prowadzimy aktywny tryb życia, dzieci dużo ćwiczą, najczęściej są to jogurty Jogobella. Ma duże kawałki owoców i te kawałki są takie soczyste, świeże, duże, dokładnie tak jakby były przed chwilą zerwane. W tanich jogurtach jest to wszystko zmielone. Jogobella mi daje bardzo dużo owoców. Jest to zapas owoców na cały dzień.
Nie bez powodu najlepszy jogurt w Polsce. Milion molekuł ochrony przed poceniem. To więcej niż potrzebujesz. Nowa Rexona Men. Power.
Kto to zrobił? Carlsberg, prawdopodobnie najlepsza butelka na świecie. Poczuj to sam.
Sponsorem programu jest producent Hop Coli.
W poprzednich odcinkach.
Zdębiały. Wyrozumiały. Nie wiadomo czy biały. Daje biały. Bielsko biały. Nieważne jaki ten uśmiech. Ważne, że biały. Orbit White.
W Play wszystkie telefony to multimedialne centra rozrywki. Tylko teraz Samsung Z630 kosztuje już od złotówki, a Motorola V6 Max już od 49 zł.
Play.
Chodź! Ale fajne zdjęcia. Moja mama je zrobiła. Puchary też są super. To mamy. Zamknij oczy, otwórz buzię.
Tylko twoja mama mogła zrobić tak pyszny budyń.
Gotowy budyń kremowy doktora Oetkera, tak pyszny jak domowy. Szukaj w lodówce.
By walking and talking backwards, hey, down, down, going down, down. And we ride the bus there, pay the bus fare, we find a new reason, new way of living, and we
Renault. Lider w dziedzinie bezpieczeństwa. Najwięcej modeli z najwyższą oceną w testach Euro NCAP.
U większości dorosłych wcześniej czy później występują problemy ze zdrowiem dziąseł. A zdrowe dziąsła są niezbędne, aby mieć zdrowe zęby. Dlatego polecam Colgate Total. Badania kliniczne przeprowadzone na renomowanych uczelniach dentystycznych dowodzą, że Colgate Total zwalcza płytkę nazębną wzdłuż linii dziąseł i pomaga redukować problemy dziąseł aż do 88%. Dlatego, by mieć zdrowe zęby, chroń dziąsła.
Colgate Total. 12-godzinna ochrona zębów i dziąseł. Colgate. Polecana przez polskich dentystów.
O każdej porze rozmowy lokalne i międzymiastowe za darmo do wszystkich sieci stacjonarnych w całej Polsce. I to wszystko tylko za abonament. Taka taryfa. Super prosta w UPC.
Zadzwoń i zamów 9495.
W nowej promocji Lay's ty sam decydujesz, o co grasz. Codziennie laptop, iPod i cyfrówka. Sam wybierz sobie nagrodę. Do tego miliony paczek Lay's. Pula nagród ponad 3 miliony złotych. Wylejsuj co chcesz. Lay's. Chcesz trochę?
Chcesz dobrze z ludźmi żyć, a więc dobro musisz dać. A wtedy to, co robisz, w mig docenią i dadzą znak. Chcesz dobrze z ludźmi żyć, a więc dobro musisz dać.
Najszybsze samochody, najlepsi kierowcy i najbardziej prestiżowe wyścigi, gigantyczne emocje i zacięta rywalizacja. Tylko w Polsacie. Formuła 1 Grand Prix Bahrain w niedzielę o 13:30.
Moc wyścigowych wrażeń zapewnia główny sponsor relacji. Orlen. Stacja z werwą.
Red Bull X-Fighters, Plaza de Toros, Meksyk w poniedziałek 30 kwietnia o 23:50.
Zachwycili publiczność.
Ja jestem macho i kobiety nie wybaczą, niech płaczą, macho!
Ja już wiem, dla kogo napisałem tą piosenkę. No ja po prostu napisałem ją dla Roberta.
Zaskoczyli jurorów.
Niestety nie przepadam za tą piosenką, a dzisiaj ją polubiłam.
Mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam.
Znalazła swój sposób na tę piosenkę i o to właśnie w tym chodzi. Gratuluję.
Ty też możesz ocenić ich talent.
Już dorosłe.
Nie ma siódymu bez ognia.
Najlepszy dzisiaj występ. Daję ci dużo punktów.
Zobacz, jak teraz oni śpiewają.
Wyuzdany strój rock'n'rollowy. Kto to widział?
Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Usłyszałem takie doły, że aż mnie tam poruszyło. Bardzo fajnie.
Serce twe,
Agnieszka, ja myślę, że ty już możesz nagrać płytę.
Wielki muzyczny show. Tylko w Polsacie. Już w najbliższą sobotę o 20:00.
A łowiecka gdzie?
Grzeje się. Dobry harnaś, ale zbój.
Żujesz sobie Airwaves. Jak to odczuwasz? Stop. Stop.
Feel the kick. Airwaves.
Mówili mi, że nigdy nie znajdę się na okładce magazynu i nie wystąpię w reklamie. Ale spójrzcie na mnie teraz. Bądź pewna siebie. Opalenizna, której pragniesz i pielęgnacja, jakiej potrzebujesz. Balsam Dove Summer Glow. Teraz 50% więcej składników nawilżających. Prawdopodobnie to najbardziej naturalna opalenizna, jaką miałam. Dove Summer Glow. Zadbana skóra, piękny wygląd. Aby dodać skórze blasku, wypróbuj też nowy balsam do ciała Dove Summer Glow rozświetlający.
Przegrałeś! Stawiasz.
No to teraz kto pierwszy? Aż żal się śpieszyć.
No panowie, to uznanie na Pomorzu!
Warka. Uznany smak.
Wydawałoby się, że o seksie powiedziano już wszystko, a jednak jest inaczej. Sprawdźmy, jak jest z tym seksem i jak mogłoby być. Ciepło, normalnie, bez tabu, bez uprzedzeń. Jak się kochać? Nowy cykl od jutra z Gazetą Wyborczą. Pierwszy zeszyt z segregatorem w prezencie.
Jeżeli obawiasz się przeciekania w nocy, możesz spać tak lub wypróbować OB Pro Comfort Super. To jedyny tampon super ze skręconymi rowkami i otoczką Silk Touch, który bezpiecznie wchłania wydzielinę, zapewniając 97% skuteczności nocą. Teraz możesz spać spokojnie z OB Pro Comfort Super. OB zaprojektowane przez kobietę ginekologa.
Życie Matthew było nudne i przewidywalne, aż pojawiła się ona.
Daniel przyjechała z Los Angeles i pilnuje domu cioci.
Całkowicie odmieniła jego życie.
Potrzebujesz dziewczyny.
Pozostaje tylko jedno pytanie. Gdzie jest haczyk?
Stary, wiem. Ale będą jajca.
Premiera telewizyjna. Dziewczyna z sąsiedztwa. Jutro o 21:00.
Kawał chłopa i gosposia to nie są wyrazy bliskoznaczne. Jakoś to bardzo cicho, jak nie ma dzieci.
Aż dziwne, co?
Możemy się do 11 wyligi w łóżku.
Odwieczna walka płci w nowym serialu komediowym w reżyserii Macieja Ślesickiego.
Wykorzystała mnie, wykorzystała i rzuciła.
Dwa odcinki, jeden po drugim. I kto tu rządzi? W czwartek o 20. Był żywą legendą Anglii. Jako jedyny odważył się przeciwstawić niegodziwości i złu. Dlatego w co wierzył, był gotów poświęcić wszystko.
Za ciebie oddałbym życie.
Kevin Costner. Robin Hood, Książę Złodziei, w piątek o 20. Jeden z największych przekrętów w historii policji. Każdy jest podejrzany.
Dopóki Wydział Wewnętrzny nie zamknie dochodzenia, nie mam wyboru. Twoja broń i odznaka. Nie pójdę do więzienia. Chcecie mojej krwi? Strzelajcie.
Samuel L. Jackson i Kevin Spacey. Pojedynek osobowości. Negocjator w poniedziałek o 21.
Jak pani to znosi?
Jest Fruity! Hop, Fruity! Chcesz Fruity? Tak, Fruity!
Sponsorem programu jest producent napojów owocowych Hop Fruity.
I'm running really fast, I'm running out of gas. The ones who can't keep up are the ones who's on my ass. Don't you know my name? They like sound the alarm. Ring a ling a ding a ding a ding.
Tik-tak. Na spotkanie ze świeżością.
Tylko teraz w Oplu Zafirze ESP i elektroniczna klimatyzacja gratis.
7 Days prezentuje Powrót Głodzilli.
To tam!
Głodzilla! Żartowałem.
Bardzo śmieszne.
Jest 7 Days, nie ma Głodzilli. Dobre i bez gadania.
Nissan Note. Zaskakująco przestronny samochód kompaktowy. Nissan Note od 44 990 zł.
Red Bull X-Fighters, Plaza de Toros, Meksyk w poniedziałek 30 kwietnia o 23:50.
Ja jestem macho, nikomu to nie wybaczą, niech płaczą, macho!
To ja już wiem, dla kogo napisałem tą piosenkę. No ja po prostu napisałem ją dla Roberta.
Zachwycili publiczność.
Niestety nie przepadam za tą piosenką, a dzisiaj ją polubiłam.
Mówią, że to nie jest miłość.
Zaskoczyli jurorów.
Znalazła swój sposób na tę piosenkę i o to właśnie w tym chodzi. Gratuluję.
Ona jest o krok już dorosła.
Nie ma siudymu bez ognia.
Ty też możesz ocenić ich talent.
Najlepszy dzisiaj występ. Daję ci dużo punktów.
Zobacz, jak teraz oni śpiewają.
Agnieszka, ja myślę, że ty już możesz nagrać płytę.
Już w najbliższą sobotę o 20:00. Wielki muzyczny show. Tylko w Polsacie.
Ważne wydarzenia sportowe w cyfrowym Polsacie to chwile rodzinnych emocji i radości. Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Najlepsza oferta w najlepszej cenie. Kup teraz nowoczesny dekoder satelitarny już za 99 zł. Dobrze nam razem.